To jest moja bryka, moja bryka.
Na kuchennej wadze Joli wyszło, że mamy około dziesięć kilogramów złota.
Ile rwie, nie pytaj, pytaj, nie po trasie, ile rwie po mieście.
Gajowy Marucha chce za las ze starym domem siedem i pół kilogramów złota.
Więcej niż dwieście, więcej niż
Jola ma trzydzieści procent zniżki, więc za resztę złota da nam pięćset tysięcy polskich złotych w gotówce.
obok zatroskani, ciemne szyby w oknach, więc wstyd mamy za nie.
Zwiedzamy domek Joli. Zeszliśmy do piwnicy, do jej biura. Nie wiemy, czy pukać, czy nie pukać. Na wioskach się nie puka. Może pociągniemy za klamkę? Jola, Jola, tylko spokojnie. Nie zrób niczego głupiego. Nie mam broni. Nawet gumki przy sobie nie mam. Jola, przyniosłem złoto. Dwa i pół kilo. Dwieście złotych za gram. Promocja. Jola, wcale mnie nie obchodzi, co tu trzymasz. Bierz złoto i wypłacaj gotówkę. Potem przybijemy piątkę u mnie na kanapie. Będzie pani zadowolona. A potem zawieziesz mnie do gajowego Maruchy.
Zna pan Kocur taką piosenkarkę łowczyni? Jestem jej największym fanem. Ma taki hicior, moja bryka. Pan Kocur posłucha.
Jadę tuż za tobą, zaraz zgarnę cię z ulicy. Mam fabryczne mapy, więc mnie nie zostawisz z niczym. To jest moja bryka, moja bryka. Ile rwie, nie pytaj, lepiej mnie nie pytaj.
Panie Marucha, to jest moja ulubiona piosenka.
Coś czuję, że się polubimy, panie Kocur. Panie Kocur. Sprzedaję panu mój las, las jeszcze po pradziadku. Chata tam jest stara, do wyburzenia, ale miejsce piękne. Obce się tam nie kręcą. Pan nie słucha tych bzdur, że tam grul mieszka. Ja żadnego grula, jak żyję, nie widziałem. Ja tam wolę złoto od papierowych pieniędzy.
Jadę tuż za tobą, zaraz zgarnę cię z ulicy.
Teraz, panie Kocur, inflacja idzie, że ho ho.
Mam fabryczne mapy, więc mnie nie zostawisz z niczym.
Beatka szuka męża. Posagu potrzebuje.
I nie muszę kupić kwietnego kobierca, bo mapy mnie wiodą wprost do twego serca.
Kawalery we wsi wybredne. Chcą tylko bałamucić dziewczyny, a do żeniaczki się nie garną. Teraz przygotujemy papiery, a zaraz przyjdzie rejent i zrobi nam wpisy do ksiąg wieczystych.
Szyberdach otwarty, otwarty, a z góry patrzą na nas, patrzą, patrzą tylko chmury.
Pan, panie Kocur, będziesz musiał pokryć koszty notarialne.
Kropla wolno, wolno, Opływa twe biodra,
Czekamy na rejenta, klepnie nam księgi wieczyste.
kropla do
Zostało mi pięćset tysięcy w gotówce.
Moja bryka, bryka, dealer
Ludzie strasznie ze mnie zdzierają. Następnym razem zabiorę was na moją działkę. Stoi tam jakaś stara rudera do wyburzenia oraz poszukamy sobie samochodu.
trasie, po mieście,
Ale teraz ogarniamy notariusza i wracamy, bo mamy dziś lekcję muzyki z panią od muzyki.
ludzie biegną, biegną,
Helga to bardzo zasadnicza kobieta. Nie możemy się spóźnić, bo będą nieprzyjemności.
ciemne szyby w oknach, mamy za nich, dostrzeże nas nikt, z boku ani z góry, nagrzanej kanapy, miękkiej skóry.
Zapraszam na playlistę Kocur Top Pop. Nagraj i przyślij karaoke w twoim wykonaniu. Zapraszamy na kawę i to ty stawiasz mi kawę.
Parkujemy w centrum, w centrum na ulicy, głośno gra muzyka, nikt nas tu nie słyszy.
Linki na kanale. Miał.
Wreszcie już nie jesteś pruderyjna fuja. Klima dmucha ciepłym, auto miękko buja.